Cześć. Mamy ciekawą serię. O, jest moja skrzyneczka. Ui. Mamy ciekawą serię, w której będziemy eksplorować świat, w którym jest bardzo dużo niebezpiecznych rzeczy. Musiałem się wrzucić tutaj. Mamy tutaj już kilka <clears throat> wbudowanych modów. A ja pobiegnę sobie w tamtą stronę, ponieważ tam mi się wydaje, że będzie coś. Zobaczcie na mapę. Że tam jest w miarę... Tam chyba creeper jest. Tak. Niemniej <laughs> powiem wam, że koszmarowych rzeczy, takich mało bezpiecznych, tu jest całkiem sporo. I na bank natrafimy na coś, co... Śmieszne kwiatki. O, można po nich chodzić. I na bank natrafimy na coś, co jest, nazwijmy to, nietypowe. Ale będziemy się starali znaleźć jakieś szybko miejsce, żeby zrobić jakąś bazę albo jakieś lokum. O, na przykład, na przykład coś takiego. Jakiś, o, jakiś wóz z koniem. No dobra. E, tam jest jakaś, nie wiem, czy widzicie na mapie, ale dobra, nieważne. <clears throat> Szybko zrobimy sobie, no to raczej będą odcinki takie, będę się starał po dziesięć piętnaście minut zrobić. Ale też będą w tej wersji bez, bez cięć. Patrzcie, jakie to wielkie drzewo jest. Ciekawe, czy tam coś ciekawego jest przy tym wielkim drzewie.
Ja już sobie kilka razy zagrałem w tą, w tą wersję. I muszę wam powiedzieć, że będzie tutaj ostra jazda. Ja sobie może przebiec, może znajdziemy, bo czasami się pojawiają takie domki. I w tych domkach jest w miarę, nazwijmy to, bezpiecznie. Ale chyba blisko ich nie. I szczerze, ja nie widzę żadnej owcy. Żeby zrobić sobie łóżko. O, bizony. To też, o, tam coś jest ciekawego. To już w ogóle jest... Jest to, że w, przy, przy, w tym dodatku, w tym, w tej modyfikacji jest e, zmiana w ogóle dodatkowych mm, tych mobów. Jest zmiana... Jaka dziura. Jakieś... Nie wiem, czy wy słyszycie to, ale coś szepcze cały czas do mnie. Hm. Tam coś w dole jest. A ja dalej nie mam miejsca do spania. Albo chociaż do przetrwania nocy. Zaraz sobie podejdziemy tu. Coś... Słońce już jest dalej, dobra.
No tutaj trzeba się poruszać w ciągu dnia. Jest kolorowo, jest ładnie, ale, ale jest też niebezpiecznie. Dobra. Eee, ciach. Deseczki zrobimy sobie tego. Zrobimy sobie crafting table, ale wejdziemy sobie, zrobimy mieć w miarę możliwość ucieczki. W razie czego zrobimy sobie. <laughs> Wiem, że to brzmi trochę tchórzowsko, ale tutaj będzie się działo. No dobra. <clears throat> Tam zrobimy sobie zejście po drabince. W razie... O! Drabinca będzie padać. Musimy to zrobić troszeczkę inaczej. Nie te. O. Zrobimy sobie tak. Dobrze, mamy to. Nie te płyty zacząłem ustawiać, bo chyba tutaj sobie zrobimy w ogóle. Chyba że coś nam się urodzi. Albo coś nam będzie kazało jednak stąd iść. Nie tu, nie tu. O. Mistrz układania. Mamy dziewięć minut nagrania.
Tak, to już nie będziemy. Dziś mamy... O, Raccoon Tail. Ustawmy sobie pochodnie. Mam ich na szczęście cztery. O, tam się coś pali. Ale to widać na mapie. O, w tym dodatku, w tej modyfikacji. Przynajmniej nie usuwałem. <clears throat> Jest e, coś w stylu jakiejś mm, mapy, coś takiego. Ale my sobie też zrobimy. A, to trzeba było patyczki, nie? Patyczki. A usuniemy te. Płotek by się przydał, nie? Płotek był tak. No, to już macie. To chyba był Wendigo. Żeby tylko nie spaść. I musimy teraz tylko przetrwać noc. O. Kolejny przyjazny. A bo to ten sam. A, nie, nie, patrzcie, ile zombiaczków.
O. Nie chcę na niego patrzeć. Mm. Nie chcę na niego patrzeć, bo umrę. Widzicie go? Po prawej stronie, teraz zaraz nad moim znakiem. To nie jest Enderman. O, tu macie ten Endermana. No to co jest? Ojej. O, zniknął. Hmm. No musimy tego przeczekać. Do rana. O, jest tu pode mną. Nie. On tam jest. <laughs> Widzicie, ja mogę... Ja tu na kucaka wszędzie chodzę. Albo nie jest bliżej nas, nie? Ech. Może się przygotujmy po prostu na...
Dalej tam jest? Dalej tam jest. Tam jest jakiś Enderman. Gdzie jest księżyc? Tam jest. No i tak to bezpieczny pierwszy dzień. Znaleźliśmy jakiś, nie wiem co. Już na nas się czai. O. Zniknął. Tylko byleby bliżej się gdzieś nie pojawił. Co to takiego? Enderman zostawia ślady. No, do rana jeszcze chwilka. Ale będziemy już w sam raz. Pierwszy odcinek. Także jak przeżyjemy pierwszą noc, to będzie spoko. Ale zrobimy sobie już łódkę. Jak się łódkę robiło? Tu mamy łódka, zwykła, oak boat. Ciach. Coś przyjemnego się pojawiło? Nie, weź rozwal to, bo zaraz padniesz przez przypadek. Tam coś biegło. <laughs> No, ja będę miał teraz takich... O. No tak. No ja się czułem oglądany przez cały wieczór. O, o. Patrzcie pode mną. No nie jest to najprzyjemniejsza chwila.
Dreszczyk. <clears throat> Przeżyliśmy. Dobra. My musimy Uff. udać się gdzieś dalej, bo musimy znaleźć sobie jakiś domek. Także ja w tym dzisiejszym odcinku już koniec. Jak jesteście ciekawi, co będzie dalej nas spotykało, oglądajcie kolejny odcinek. Trzymajcie się. Cześć.